Aśka Rec, Karolina. Część szósta. Wywoływałam Karolinę z pamięci, gdyż nasze niespodziewane spotkania wciągały mnie w rejony niedostępne dla innych, ukazując wzajemne splątanie losów, zupełnie inne, niepasujące do siebie, jak plus i minus. Fascynujące z jednej strony, to jednak odpychające z drugiej. Dziwne, ale chciałam ją spotkać ponownie. Po prostu spotkać, popatrzeć w jej piękne oczy, próbując odgadnąć zawartą w nich tajemnicę. Nie wiedziałam, gdzie dokładnie mieszka, oprócz tego, że blisko mnie. Ale to blisko może oznaczać sporo domków jednorodzinnych, gdyż w tej części dzielnicy innej zabudowy nie uświadczysz. Spacerowanie zaś po okolicznych ulicach mijało się z celem, tylko niepotrzebnie bym się zmęczyła. Jednak chciałam się wyrwać z domu, nie siedzieć bezczynnie wpatrując się w niebo. Przypomniałam sobie słowa Adama, który gdy przyjechał do Szczecina, jego Joanna nie była z nim wtedy jeszcze dzień w dzień, więc sam chodził po mieście z planem miasta w ręku, tak na wszelki wypadek. Pewnego razu powiedział jej, że pojechał tramwajem na Pomorzany. Poszedł z pętli na sam koniec dzielnicy, dochodząc niemalże do ulicy Szczawiowej. Po co tam poszedłeś? Przecież tam nic nie ma, odpowiedziała wtedy Joanna. Bo faktycznie, tam nic nie ma, nawet zabytków. Chyba że za nie uważa się też kolejową infrastrukturę. Ale właśnie o to chodziło. Pojechać samemu w rejony dla siebie nieznane, gdzie wtedy dla niego każdy rejon miasta był obcy. Wówczas nawet nie przypuszczał, że zamieszka z Joanną na Pomorzanach. Krótko, bo krótko, ale gdyż niedługo później rozstali się. Nie przypuszczał również, że niedługo potem pozna inną Joannę. Też ze Szczecina, też z Gumieniec. Tyle, że dużo młodszą. Życie bywa przewrotne. Wyszłam więc z domu, nie mając żadnego konkretnego celu. Podobnie jak Adam jadący wówczas na Pomorzany. Bez celu, dla samego rozpoznania miasta. Gdyż centrum miał na co dzień. Chciał poznać coś innego, inny rejon miasta. Czynił to z nudów. Chyba że dla zabicia czasu, a może z tęsknoty za Joanną, której nie widywał zbyt często w ciągu dnia. Pojechałam do centrum, ale stwierdziłam, że to miejsce mi nie odpowiada. Hałas pojazdów skutecznie zniechęcał mnie do spacerowania ulicami, które znam na co dzień. Co więc robić? Dokąd pójść? Znajdowałam się stosunkowo blisko Pałacu Zwycięstwa. Nie miałam żadnego pomysłu, co ze sobą zrobić, dokąd pojechać. Nikogo też nie spotkałam ze znajomych, który by mnie natchnął, sprawił, że podejmę jakąś konkretną decyzję co do dalszego biegu dnia. Było za chłodno, ażeby jechać choćby do Lasu Arkońskiego i za daleko do Puszczy Bukowej. Myśli błądziły po mieście, szukając jakiegoś impulsu do dalszego działania.
Pomyślałam, że Karolinę mogę spotkać gdziekolwiek, w najmniej spodziewanych miejscach, jak bywało dotychczas. Pętla tramwajowa na Gumieńcach, alejka na cmentarzu centralnym, jeszcze parę miejsc, gdzie niespodziewanie znajdowałyśmy się, nie mając tego w ogóle w planach. Nagle drogę zajechał autobus jadący na Wyspę Pucką. Inny świat. Bo faktycznie, jakieś dwadzieścia minut jazdy z początkowego przystanku na ulicy Tkackiej na końcowy na Wyspie Puckiej. I tam jest zupełnie inny świat, gdzie może nas obudzić pienie koguta lub rechotanie żab. Usiadłam w pustym autobusie, oglądając mijających nas przechodniów. Nikt znajomy nie wpadł mi w oczy, choć to ścisłe centrum miasta. Pomyślałam, że jeszcze jakieś pół godziny i będę w zupełnie innym świecie. Bez tego szumu wielkomiejskiego, bez hałasu tramwajów, ryku samochodów i całej masy przechodniów mijających mnie, nie zwracając kompletnie żadnej uwagi. Byłam jednym z nich, tyle że siedzącą w autobusie. Kierowca pospiesznie palił papierosa. Musiał pilnować rozkładu jazdy. Tutaj w mieście są chyba dwa, trzy przystanki, po czym wkraczamy w inny świat. Jaki to świat? Świat ciszy i spokoju, świat tajemnic. Czy na pewno tajemnic?